Przed chwilą tutaj na YouTube nagrywałem wideo zaraz po obejrzeniu Konstantina. No to obejrzyjcie tamto. A teraz spaceruję wzdłuż płotu bez celu i zbieram myśli. Jeszcze mi w kącikach oczu łzy się kręcą. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Jestem zbyt wrażliwy chyba. Wiecie co? Wczoraj umyłem pieski. Bella była taka brudna. Strasznie unurzana w tym błocie. <laughs> Tam się tworzy czasem u mnie z tyłu na podwórku. I jak one teraz ładnie wyglądają. To znaczy, trzymałem drzwi zamknięte, żeby nie mogły wychodzić, dopóki nie wyschły. To ładnie wyglądały wczoraj, nie? Jeszcze. A dzisiaj no, otworzyłem te drzwi, zanim poszedłem spać, one już były suche. A dzisiaj, no wiecie, <laughs> już prawie znowu to samo, nie? Bella musi mieć ulubione jakieś miejsce, gdzie się tarza w błocie. <laughs> A ta mała kopie pod patio, wykopuje dołek. One są takie, mają takie skłonności te psy. Bella jest Siberian Husky. A Misha jest mixed with Australian Shepherd. Tata miał na imię Beethoven. Ja już mówiłem to kiedyś w jakichś odcinkach poprzednio. Okej, słuchajcie. A mówię o pieskach, żeby się uspokoić, bo nawet myślę o tym i te obrazy, które wiecie, wracają mi w głowie, to <laughs> miękko mi się robi na sercu. <laughs> No, patrzcie, jak mi się gęba śmieje. Podjechał akurat mój lokator <laughs> tam z tyłu minivanem. Teraz parkuje, to mój van tu stoi, no nie? O, a tutaj bambusy rosną. Nie? I tak mniej więcej stojąc, tu, no, troszkę dalej tam do tyłu, tu w garażu na progu, stała ta czarna kozetka, którą tam widzicie z tyłu, no nie? Czekajcie. To jest taka kozetka, która tutaj stała, bo było pełno junku w środku w garażu. Więc ja tu siedziałem i patrzyłem tutaj. I to jest to miejsce, w którym ja miałem to doznanie. No.
<laughs> Nie można tego opisać. Nie można. To się dzieje w twoim mózgu, no nie? Ale ja to doskonale rozumiem. Ale czy to jest choroba? Czy to może być schizofrenia, czy coś takiego? Mnie się wydaje, że ja już to przeżyłem wszystko, co teraz w tej chwili się wydarza. Że ja już na te rzeczy planowałem, na tę okoliczność planowałem. Jak to będzie, mniej więcej sobie wyobrażałem i wszystko się sprawdza, wiecie. Wszystko się sprawdza po kolei. Wiem, że te wideo są długie i ich nie ogląda, ale to są wideo dla mnie, no nie? No. Chociaż ja nie sądzę, że to jest jakaś choroba, ale może jakiś lekarz, psychiatra, oglądając te wideo na przykład, to będzie mógł stwierdzić, no nie? Taką wydać opinię. Bo nawet gdyby to był najlepszy psychiatra, no nie? Ja bym do niego przyszedł osobiście i usiadł na kozetce, to on by mi zadawał pytania, nie? Ja bym na te pytania musiał znaleźć odpowiedzi. Czy to tak ma działać? Nie. Ja chcę w swoich słowach wypowiedzieć to wszystko. Wiecie, mam ograniczone zdolności i również możliwości. Bo ja żyję tutaj swoim życiem cały czas, a te wideo to są tylko wycinki z mojego życia. I to, jeśli na tej podstawie umiecie to określić, bo one są dosyć długie i treściwe i macie do tego obraz <clears throat> i wszystkie emocje na mojej gębie, <clears throat> no to chyba lepiej niż siedzieć na kozetce i odpowiadać na pytania, no nie? No ale to mi się tak wydaje może. A nie jestem psychologiem ani psychiatrą. Ale wiecie, chciałem się zapisać do szkoły, nie? I skończyć Masters in Psychology. To jest możliwe w 8 miesięcy. Mógłbym zrobić taki papier, no nie? I miałbym wtedy amerykańskie wykształcenie, tak? Chociaż też mam teraz, ale mam bachelor's degree, a tam to było masters, no nie? Ale sobie pomyślałem, a po jaką cholerę, nie? Po co? Po co? A ja chciałem, wiecie co? Zakładać takie, nie wiem, ja sobie mniej więcej wyobrażałem, jak to miałoby wyglądać, ale punkty pomocy dla ludzi chorych mentalnie. Wiecie, to jest bardzo, przynajmniej według mnie bardzo ważne, bo ci ludzie tutaj bezdomni, to oni wszyscy mają problemy tego typu. To bez wyjątku, nie? Steven ma, ja mam, tylko ja nie jestem jeszcze bezdomny, a może się tak zdarzyć, nie?
Ale ja o to nie dbam. Ja sobie w każdej sytuacji poradzę. Słuchajcie, mojego wana na kampera śmiało można przerobić, nie? Będę miał w środku walizeczkę ze swoimi narzędziami niezbędnymi, żeby być takim handymanem i będę, wiecie, taki hula, <laughs> taki wędrowny, <laughs> wędrowny taki pomocnik domowy, nie? Komuś się coś zepsuje, a ja mu naprawię, nie? No. Wiecie, ja sobie zawsze poradzę, nie? Rząd się zawsze wyżywi, jak oni mówili. <laughs> No. Ale tak ja sobie to wyobrażałem. Ale wiecie, to... <laughs> No tak, szalone pomysły, tak? Które mogłyby w zasadzie być zrealizowane. Kto wie, czy ich nie zrealizuje, nie? Tylko że mi się nie chce. No nie, nie mogę, nie dam rady. Fizycznie jest dla mnie to, nie to, że fizycznie, jakby to powiedzieć, za dużo z tym kurde zachodu, nie? Może lepiej niech się tym specjalista zajmie, nie? Jakiś z ramienia urzędu, albo jakiegoś rządu, albo organizacji charytatywnej, ja nie wiem, ale tak. Takie coś jest niezbędne, bo nie pozbędziesz się problemu bezdomnych ludzi. To niektórym się należą świadczenia od rządu, a nie potrafią albo nie chcą z przyczyn mentalnych, powiedzmy, z nich korzystać, nie? I wolą mieszkać na ulicy i się nie wdawać w te układy albo chodzić do shelter, nie? Może i różnie to bywa z ludźmi, nie? Ja z wieloma rozmawiałem. No. Naprawdę. <laughs> No dobra. Po co ja to gadam? No ale dobra, to dla siebie <laughs> może w telefonie zostanie, ale jak znam życie, to i tak wyrzucę na YouTube, żeby mi nie zginęło, bo jak mi telefon spadnie na ziemię któregoś razu, to nie będzie tych wideo, bo z jakiejś przyczyny nie będzie można ich wydostać. A tak, one sobie już będą na tych social medias i jak będą je chcieli jeszcze raz udowadniać, że jestem nienormalny, to niech obejrzą moje wideo, nie? No. A ja jeszcze <laughs> będę kontynuował, bo ja mam całą dokumentację i wideo z nagrania i wszystko, nie? Ale ja muszę to jakoś usiąść, poukładać, nie wiem, czy dam radę, nie? A teraz 20, nie, 1 grudnia mam arraignment, nie? Bo dobrze przeczytałem ten papier, wezwanie do sądu, to jest taki moment, kiedy ja przychodzę i mówię, czy ja jestem winny, czy niewinny. Jak sobie to teraz wyobrażam, to wtedy Poproszę o adwokata z urzędu, no nie? No mi się należy, bo mnie tutaj bezpodstawnie oczerniają i oskarżają, więc należy mi się adwokat z urzędu, a potem to zastanowię się, zapytam się tego człowieka, jak postępować dalej, no nie? Żeby raz się dobrze obronić, tak? A potem dwa, żeby przejść do kontrataku, no nie? Ale czy można od razu skonstruować kontratak? Nie wiem. Zobaczymy, nie? Ale to specjalisty się zapytam, bo nie będę sam wymyślał, nie? Nie sztuka pójść do sądu i bez adwokata, nie? Albo bez kogoś, kto ci może podpowiedzieć rzeczy. Ja byłem ostatnio, fakt, że się obroniłem, no nie? Ale nie umiałem zadać pytań policjantom w sposób taki, jak sąd nakazuje, nie? Więc w tej chwili to inaczej to trochę urządzę, no nie? No. W tamtej sprawie oczywiście zarzuty zostały odsunięte zupełnie, ale ja nie wystąpiłem o compensation or anything like that. No, but this time is different. My life is devastated and it's important for me to protest. I have to do that. It's against principles if I don't. Look at my face. Principles, especially the last time I was arrested. But I have grudge with the previous time when the 10 of them, or maybe 12, came to my house and arrested me. The SWAT team in black freaking uniforms with full gear. And everybody had the camera on. And when I requested videos, I got only 3. Where is the rest? Huh? Where is the rest? I think I need to sue you in order for you to release it. And I will, <laughs> if I have to, motherfuckers. If you don't like the word, I don't like it either. But I'm still raging a little bit. Yeah, it's been a half a year, more than half a year, and my rage is still in there when I think about it. When I look at his face, when I remember how he was posturing himself in the lobby there, which you say I was yelling. I was just politely telling him to take his hands out of the pocket because he was in a uniform. And I remember being a soldier. And I remember one occurrence when they stopped me during the martial law in Poland. I was a soldier at the time, but I was in civilian clothes.
And this sucker, the policeman that stopped me, that was in Gdańsk. I was on the leave from the army, and he stopped me with his hands in his pocket. And I was a civilian, and I told him to take them out, because if I was in the uniform, then I would have. Yeah? And I told him it's just like that. And that's what I mean. That's what I mean. And they were scared a little bit because I looked like a soldier, although I was in the civilian clothes, but my posture told them, and my answer. They knew, they understood that, and politely returned my documents. Hmm? Oh. Wait a second. That's what I remember. But I need to think about the details. If the documents I gave him was my army ID or it was civilian. If I don't remember if it was after, forgive me, doesn't matter. It was such a long time ago. But I will recall it. Yeah, I will. But let's not get hung out on this incident. I still feel like a soldier right now. <coughs> The moment I realized that my own government is acting like the enemy would towards Europe, Ukraine, and in consequence towards Poland. Although they say different things when they need publicity, when they welcome Polish president <laughs> here, they say different things. For some reason, yeah. They want a good picture or something. <clears throat> You know, I'm interested in politics, and since the war started, I started watching it every day, and I know what's going on. I know. I can see it right away. Well, with Trump, <laughs> it's a long story. Yeah, it's a long story. Tell me, monkeys, how is it possible? Hmm?
The only explanation I can find is that there are more monkeys here in America than actually smart humans. Because, you know, maybe I shouldn't say monkeys. I should say apes. Yeah? Because we all are apes. But kurwa, there are some monkeys. And it's scary that it's majority. Yeah? That don't see what this, I don't know how to, what this ape represents. But that's not only him. There must be those smarter, I mean, they think they're smarter. He needs those guys, you know, that back him up. And then they probably plan the replacement already, you know. It's easy to replace him. He's up over his head in the scandals. You know? But that's one thing. They can get rid of him this way, and they're trying. And then, but what happens, and you know what happens if he's replaced? Yeah, who replaced him? That's a monkey. No, that's another ape. Yeah, monkey. I'm sorry. <laughs> Just, I'm sorry for that monkey. Okay? Another ape. <sighs> Dobra. Starczy, jest <laughs> 16,5 minuty. Ja sam tego nie będę oglądał. Ja przynajmniej raz obejrzę. No, to trzymajcie się, moi drodzy. I see you later, creator.